Drodzy Państwo, no my stoimy w tej chwili znowu w schizofrenicznej sytuacji, bo z jednej strony każdy prokurator może zrobić każdą niegodziwość, jeżeli uzna, że ona była dla dobra społecznego, a to, czy jest dla dobra społecznego, czy nie, to decyduje sam prokurator. <laughs> No ale dwa, prokurator, który przekroczy swoje uprawnienia, to jest ten sam przepis, pomijając już odpowiedzialność dyscyplinarną. Ale tak jak Państwo wiecie, mamy sytuację taką, że dzisiaj wszystko to, co się toczy wewnątrz prokuratury, to jest toczone na polecenie Ziobry i jego ludzi. W związku z tym ta odpowiedzialność dyscyplinarna jest też iluzoryczna, ale jest oczywiście artykuł dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, czyli ten, co do którego był również zarzut, czyli zawiadomienie w stosunku do pani premier Beaty Szydło, czyli kto nie dopełnia obowiązków lub e, e, przekracza swoje uprawnienia.
A jak z relacją między prokuratorem a posłem?
Drodzy Państwo, no w tej chwili, w tej chwili oczywiście e, prokurator generalny jest ministrem sprawiedliwości, czyli prokuratura podlega polityce, czyli podlega rządowi. Jeżeli podlega rządowi, no to siłą rzeczy każdy poseł w ramach swoich kompetencji i uprawnień poselskich może również kontrolować działalność e, prokuratury jako organu władzy państwowej. Natomiast nie ma oczywiście dostępu do konkretnej sprawy. Natomiast prokurator generalny Zbigniew Ziobro, a w zasadzie Zbigniew Ziobro, kiedy wiedział, że będzie prokuratorem generalnym, nadał sobie takie uprawnienie, że według swojego uznania każdą sprawę może nagłośnić, wszystko o niej powiedzieć, na, każ- na każdemu może postawić
I każdemu może postawić zarzuty.
Lub umorzyć.
zarzuty, a i o każdym może powiedzieć na każdym etapie postępowania.
Ale chodziło mi o to, że to w jednej osobie, czy nie ma sprzeczności między...
A w tym sensie jest.
No w tym sensie.
Dzisiaj Zbigniew Ziobro jest w stanie niezgodności z prawem. Poprzednio do roku dwa tysiące dziesiątego, kiedy prokurator generalny był ministrem sprawiedliwości, była to funkcja symboliczna. Inaczej mówiąc, prokuratorą i wszelkie czynności miał prawo podejmować prokurator krajowy. A generalny był taką osobą, która reprezentowała tylko prokuraturę, ale nie prowadziła sama postępowań przygotowawczych. Teraz prokurator generalny ma wszelkie prawie uprawnienia prokuratora takiego liniowego. Może sam o godzinie osiemnastej polecić wszcząć postępowanie, a o osiemnastej zero jeden polecić przeprowadzenie każdej czynności, czyli chociażby inwigilacji, czy e, prowokacji policyjnej, a o osiemnastej zero dwa wyrazić samemu jako prokurator generalny na to zgodę. Także mamy do czynienia, moi drodzy, z sytuacją niezwykle e, niedemokratyczną. No i trzy, jest zasada incompatibilitas, zasada niepołączalności funkcji zawarta w artykule sto trzecim Konstytucji. Jeżeli tak, i według tego przepisu Konstytucji prokurator nie może być, nie może być e, posłem, a Zbigniew Ziobro jest posłem. Dlatego też i ma uprawnienia takie procesowe. Dlatego też e, to, że jest posłem, to jest naruszenie prawa, to jest niezgodne z konstytucją.
A co można z tym zrobić?
No, decyzje, i tu właśnie znowu przechodzimy do jednorodności władzy. Decyzję w zakresie wygaśnięcia mandatu posła podejmuje marszałek Sejmu. Od decyzji marszałka Sejmu taki poseł może się odwołać do sądu administracyjnego. No ale oczywiście pan, pan marszałek Kuchciński takiej decyzji nie podejmie i wracamy do punktu wyjścia. Natomiast jeżeli znowu mówimy i chcielibyśmy w Polsce przestrzegać prawa, to niepodejmowanie takiej decyzji przy ewidentnej sytuacji znowu jest niedopełnieniem swoich obowiązków.
Jeden wielki ciąg.
Jedno jest pewne, proszę Państwa, ci, którzy dzisiaj tutaj pracują w tej prokuraturze, za parę lat również będą mieli co robić.